Że instytucja sądu rejonowego na stałe wpisała się już w koloryt i krajobraz tej wspólnoty i likwidacja sądu, który tak naprawdę został utworzony tutaj jeszcze za czasów zaborów, byłaby po prostu zbrodnią na tej wspólnocie, tej społeczności. Próba taka już była kilkadziesiąt lat temu, tu się od pana burmistrza dowiedziałem i niczym dobrym się nie zakończyła. Dobrze działający sąd rejonowy w Sierpcu, który w rankingach sądów rejonowych w kraju jest zawsze w czołówce, jest potrzebny tej wspólnocie, jest potrzebny tym ludziom. Chciałem w dniu dzisiejszym bardzo serdecznie podziękować pani prezes i współpracownikom, które w tę akcję obywatelską się włączyły, samorządowcom, z panem burmistrzem, panem starostą, obecnymi tutaj wójtami, samorządowcami, a szczególnie licznymi ludowcami ziemi sierpeckiej, którzy cały czas w tej akcji uczestniczą na terenie całego kraju, bo musicie państwo wiedzieć, że w dniu dzisiejszym w 79 powiatach Polskie Stronnictwo Ludowe zorganizowało tego typu akcje po to, aby po prostu przeciwstawić się tej nieprzemyślanej, mamy nadzieję, niepodpisanemu rozporządzeniu. Wśród nas jest pan mecenas Wojciech Błaszczyk, człowiek, który tak naprawdę jest twórcą tego projektu i pomysłu obywatelskiego i muszę państwu powiedzieć, że wraz z panem mecenasem we dwóch będziemy przed Trybunałem Stanu, przed Trybunałem Konstytucyjnym projekt tej ustawy najpierw będziemy występowali pan mecenas jako autor, a ja jako przedstawiciel wnioskodawców. I zanim poprosimy panią prezes o parę słów, chciałbym, aby też pan mecenas, który do nas przyjechał z Sochaczewa, powiedział, skierował do nas parę słów.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za zaproszenie zarówno od pana posła, jak i od pani prezes. Właściwie nasz protest zrodził się samoistnie. Najpierw była taka inicjatywa Brońmy Sądów, która na łamach Rzeczpospolitej była organizowana przez przedstawicieli środowiska ŻOR. Potem to był pierwszy projekt, zakładał likwidację 122 sądów. I potem był drugi projekt, który zakłada likwidację 116 sądów i w tym momencie żory wypadły. Czyli żory się uratowały, no i szczerze mówiąc powstało bezkrólewie, więc było ryzyko, że cała ta akcja protestu, która była spontaniczna w poszczególnych miastach, zostanie skanalizowana i się rozmyje całkowicie.
I wtedy środowisko, które ja reprezentuję, bo mieszkam w Sochaczewie, chociaż mam kancelarię w Warszawie, ale czuję się związany z ziemią sochaczewską, wtedy myśmy zaczęli organizować te środowiska lokalne protestujące przeciwko likwidacji małych sądów. Zorganizowaliśmy najpierw dwie manifestacje przed Ministerstwem Sprawiedliwości w Warszawie, a potem 15 marca powstało w Sochaczewie stowarzyszenie, które istnieje do dziś i którego mam przyjemność być prezesem, Amici Curiae, czyli Przyjaciele Sądu. I to stowarzyszenie właśnie poszukiwało sojuszników dla zwalczania tego niedobrego pomysłu pana ministra. Wówczas nawiązaliśmy współpracę z Polskim Stronnictwem Ludowym. Mam zaszczyt i przyjemność właśnie współpracować z panem posłem, z którym razem będziemy występowali przed Trybunałem Konstytucyjnym. Może wyjaśnienie, czego dotyczy ta sprawa przed Trybunałem. Otóż przed Trybunałem Konstytucyjnym grupa ponad 50 posłów, których będziemy mieli zaszczyt reprezentować, zakwestionowała podstawę prawną tego rozporządzenia, czyli dokładnie artykuł 20 ustawy o ustroju sądów powszechnych, który dał ministrowi prawo do znoszenia sądów. I my uważamy, że to prawo do znoszenia sądów zgodnie z wymogami Konstytucji, dokładnie artykułem 176, to jest prawo, które powinien mieć parlament, czyli ustawodawca. Zgodnie z wymogiem Konstytucji ustrój sądów jest regulowany ustawą. A jeżeli jest znoszony w tym momencie 1/4 sądów rejonowych, to chyba nie ma wątpliwości nawet dla nieprawnika, że to jest zmiana o charakterze ustrojowym. I w związku z tym takie zmiany ustrojowe to powinny być dokonywane przez parlament, a nie jednoosobowo przez ministra. I dlatego zwalczamy ten pomysł i tą podstawę prawną przed Trybunałem. I to też ma znaczenie na przyszłość, bo nawet jeżeli teraz spowodujemy, że pan minister rezygnuje ze swojego pomysłu, to za kilka miesięcy albo ten minister, a być może inny minister może wrócić do tego pomysłu i powiedzieć: okej, ja to zrobię jeszcze raz, czy tam tą próbę podejmę. Więc tak naprawdę nasza walka przed Trybunałem ma znaczenie na przyszłość, a poza tym to ma być taka jakby przestroga dla pana ministra. Proszę nie robić tego, bo jak pan przegra przed Trybunałem, to będzie pan miał problem
Z realizacją swojej
przed opinią publiczną. No, będzie musiał pan wyjaśnić, że pan jako minister sprawiedliwości na dodatek przeforsował niekonstytucyjny pomysł, tak? Czyli to ma takie znaczenie prewencyjne i też zniechęcające pana ministra, żeby nie podpisywał rozporządzenia. I to jest jakby jedno pole naszej wspólnej walki. A drugie pole dotyczy tego Komitetu Inicjatywy Obywatelskiej. Otóż no właśnie ten projekt, który zresztą był pisany tak naprawdę przez 4 osoby, Ten projekt, on ma, proszę Państwa, 32 strony. To jest dosyć trudny akt prawny i on właśnie zakłada przywrócenie stanu konstytucyjnego, czyli ten projekt, pod którym Państwo dzisiaj się podpisywali, on zakłada, że ustrój sądów będzie uregulowany w ustawie. I właśnie w tej ustawie chcemy dokonać podziału, zgodnie zresztą z obecnym podziałem państwa na okręgi sądowe, w tym sądy apelacyjne, okręgowe i rejonowe, z obecnym stanem. Przy okazji prostujemy w 11 przypadkach fatalne rozwiązania prawne, które wynikały z rozporządzeń. Nie chcę tu Państwu mówić o szczegółach, ale jak zaczęliśmy z panem prezesem Iustitii, to jest Stowarzyszenie Sędziów Orzekających, które zrzesza 3000 sędziów. Jak pracowaliśmy nad tym projektem, to dopiero zobaczyliśmy, na jakim poziomie legislacyjnym jest obecna regulacja prawna, kiedy pan minister, akurat nie ten, bo to akurat jego poprzednicy, ale określali właściwość na przykład sądów rejonowych w wielkich miastach. Proszę Państwa, to dla prawników to w ogóle był horror. Na przykład rozporządzenia ministra odnosiły się do już nieistniejących aktów prawnych, jakiegoś podziału na nieistniejące dzielnice w wielkich miastach. Na przykład w Gdańsku jakieś rady osiedla i tam miała przebiegać granica między jakby sądami rejonowymi w Gdańsku. Więc jak zaczęliśmy to robić porządnie, no to się okazało, że musimy na przykład dotrzeć do uchwały Rady Miasta Gdańska z 90 roku, który już nie ma na stronach internetowych, bo to jest akt prawny sprzed 20 lat, także musieli nam z archiwum ściągać to, ale to pokazuje tylko, na jakim poziomie prawnym była obecna regulacja.